Cześć, siemanko, witam w piątym odcinku kariery Finn Harps. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania i komentowania tego odcinka. I zaczynamy mecz z Derry City.
Cieszymy się, że wybrali Państwo naszą transmisję.
O Boże, co to za murawa, nie wiem, kojarzy mi się z takim, takim P E S-em sześć trochę, ale kurde no.
Obsługa stadionu zrobiła wszystko, żeby murawa była tutaj idealnie przygotowana do tego meczu. Kłania się Dariusz Szpakowski, a na stanowisku...
Dobra, zaczynajmy.
Czy nie zabraknie nam tutaj zdrowych piłkarskich emocji?
Udane podanie górą to może zagrozić bramce. Co teraz zrobi? Wykłada piłkę koledze. To musi być gol! Ależ to była okazja! Szkoda, nie padł z niej gol.
Nie wiem, ten ich napastnik czy ofensywny pomocnik wygląda jak, nie wiem, jakby był stworzony w, w własnych klubach.
Wynik wciąż bezbramkowy, ale pewnie długo już tak nie pozostanie. Oby tylko nie zeszło z nich powietrze. Na razie wygląda to obiecująco.
To się tak nazywa? Nie pamiętam, bo nie grałem tego nigdy, tak szczerze mówiąc.
I teraz strata.
No ale wygląda no tak, jakby był stworzony przez jakiegoś zawodnika. Wysoki afro i...
Znakomita wymiana. Znakomicie interweniuje bramkarz. Brawo, brawo, brawo. Ach, pięknie oszukał obrońcę. Może liczyć na wsparcie partnerów. Do kolegów w polu karnym, ale jednak nic z tego nie wyszło. No, z tego miejsca można strzelać. Ciekawe, jak to rozwiąże. Nie ma gwizd, ale szansa na prowadzenie.
No i tracimy gola, no.
Gol! I wybuch radości wśród tłumnie tutaj przybyłych kibiców gospodarzy.
Trafili nam. No ale to już wyglądało, jakbyśmy mieli przegrywać.
Doskonale zaczęli to starcie z odpocząć na laurach.
Kra.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte.
Ktoś...
Traci piłkę.
Espinoza trochę przycisnął. Czy przejmiemy piłkę tutaj? Bawię się w środku pola.
To może być niebezpieczne.
Przyjęcie Kugler.
To może być wyrównanie.
Kugler do Espinozy. I Espinoza trafia gola.
Gol! Mamy wyrównującą bramkę.
Spotkanie nabrało rumieńców. Oba zespoły pokazały już, co potrafią w polu karnym rywala. Teraz czekamy na odpowiedź, a z nami pewnie wielu kibiców.
Ładnie, ładnie.
Jest remis. Czekamy na... Co z tego wyniknie? Będzie chyba podawał. Niezwykle ważna interwencja obrońcy.
Zobaczmy, co zrobi. Ma sporo możliwości. Mamy strzał, czy obejmą prowadzenie? Udana interwencja bramkarza, ale piłka wciąż w grze. Ależ elegancka interwencja bramkarska, skutecznie neutralizująca zagrożenie.
Ale Ferreira tutaj broni. Dużo błędów w obronie popełniamy, ale Ferreira no...
Oczywiście tego się wymaga od golkipera, aby bronił takie strzały, ale teoria nie zawsze przekłada się na praktykę.
Przepiękna, przepiękny, kurde, obrony tutaj nam
Brawo!
Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze.
pokazuje. Kurde!
Dobra obrona!
Mur.
Mają szansę, by prowadzić. Trzeba dobrze wykonać rzut rożny.
Zamurował tą bramkę teraz. Kurde.
Dośrodkowanie z rożnego. Świetnie zblokował.
Dobra, zaczniemy od bramki najprawdopodobniej.
Piłka opuściła boisko, a za chwilę bramkarz wznowi grę z piątego metra.
Tak. Uspokoiliśmy grę i można zaczynać. Ale oni lecą z pressingiem na nas.
Stracili teraz piłkę.
No, te podania to musimy zwiększyć u naszych zawodników tych.
Kiepskie krycie, nieodpowiedzialne zachowanie.
A.
Nie ma bramki, fantastyczna interwencja bramkarza.
Ja fale, ten Ferreira, ale broni w tym meczu.
Refleks uratował swój zespół przed stratą gola.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
Kibice czują, że tu musi paść bramka. Doping się wzmaga. Gospodarze od dłuższego...
No i zaczęło się.
Ferreira w tej pierwszej połowie, no, pokazał
Przed nami druga połowa tego meczu.
przepiękną, kurde, klasę. Chyba najlepszy zawodnik naszego klubu póki co.
Ciekawe, prostopadłe podanie.
A w ogóle ciekawostką jest to, że my od-, nie oddaliśmy celnego strzału na bramkę.
Bramkarz nie miał większych problemów z tym strzałem.
Więc nie wiem, jak trafiliśmy gola.
Co tu kryć? Statystyki są rozczarowujące.
A on od słupka?
Oni tu powinni dominować, a tymczasem oddają mało strzałów i nie stwarzają zagrożenia.
Mi się wydaje, że on się normalnie nie odbijał się od słupka czy coś.
Nic dziwnego, że mamy tylko remis.
Boiska. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Tu przyjmuje Sullivan, podaje do Espinozy, Espinoza do Koglera. Kogler do McName'a. McName do środka do Connolly'ego i Connolly.
Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców.
A niestety broni.
Piękna interwencja.
Cherry.
I przed nami rzut rożny.
Ale z rzutu rożnego jest szansa. Ko- Kogler.
Piłka dośrodkowana z rogu.
I Kogler z golem, no.
Fantastycznie zmieścił piłkę w samym okienku.
Wysoki napastnik i trafia gola, no.
Pięknie przymierzył. Bramkarz praktycznie nie miał szans tego obronić.
Wspaniały występ w tym meczu, asysta i gol chyba.
I znowu wraca dyskusja, jakie krycie jest lepsze przy stałych fragmentach. Strefowe.
Ataku. Ależ przeczytał to jak profesor.
Tu podaje Cargobo do Sullivana, Sullivan skrzydłem atakuje.
Ależ minął obrońców.
Kugler na, na środku, po...
Bramka wisi w powietrzu.
no i się poślizgnął w polu karnym.
Będzie bramka!
McName strzela i broni bramkarz.
Świetnie interweniuje. Będzie rzut rożny i to godna okazja, by podwyższyć prowadzenie.
No to był poślizg na, poślizg na wagę gola tak naprawdę, ale kurde. Straszny, straszny błąd.
Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają.
Wrzutka na Kuglera. Kugler
Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem.
nie trafił. Uspokójmy grę. Sal-
Ładne, udane przejęcie.
Sullivan z błędem.
Rywal traci piłkę.
Chyba chciał podgrzać grę, nie uspokoić grę tak naprawdę.
Znowu celne podanie tego zawodnika.
Spróbujmy przejąć to.
Szansa, może coś z tego będzie.
Russell.
Dobra okazja, by dośrodkować piłkę.
A. Złym ślizgiem. Teraz ślizg.
Dośrodkowanie zablokowane przez obrońcę.
Przejmujemy. Poda...
Wybija tę piłkę daleko, jak najdalej od własnej bramki.
Aha, wybiliśmy. Ale co?
Offside.
Spalony był.
Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku.
I znowu nasz z błędem.
Piłka minęła wszystkich zawodników. Wykłada piłkę koledze. Ale teraz bramkarz to odbił.
No i popełniamy błąd i remisujemy spotkanie.
To musiała być bramka. No nie mógł chyba tego zmarnować. Widzimy teraz, ile miało miejsca i czasu.
Zobaczymy, czy uda nam się jeszcze wygrać ten mecz.
I do tego pustą bramkę przed sobą.
Jeszcze mamy pół godziny, no dwadzieścia mi-, dwadzieścia minut
Ważne, że potrafił to wykorzystać.
No po tym pięknym golu zwycięstwo.
jednak.
No, kto przejmie tę piłkę? I od końcowego gwizdka arbitra dzieli nas dziesięć minut. Mają teraz trochę miejsca.
A może jednak jeszcze my stracimy gola i będziemy przegrywać to.
Będzie sam na sam z bramkarzem.
Ferreira obronił. Spalony.
Tak, to jest bramka, proszę państwa.
Ale farta mieliśmy w tym, tej sytuacji.
Niesamowite emocje na trybunach. No, tu niestety bramka nie będzie uznana.
Przepięknie Ferreira.
Wyraźnie widać pozycję spaloną.
Ferreira gracz meczu póki co.
Coś może się z tego rozwinąć. No, dobry odbiór po stracie piłki.
Nasz młody Boliwijczyk <laughs> chciał się popisać, ale niestety za dużo, za bardzo, za bardzo i
Prostopadle za linię obrony. Podanie skutecznie zablokowane przez obrońcę.
przejęliśmy.
Efektowna główka, ale piłka odbija się od bramki i wychodzi poza pole gry.
Oj, myślałem, że tego. Na szczęście nie dostał loba bramkarz nasz.
Tak, blisko było, naprawdę niewiele zabrakło, żeby ta piłka poleciała inaczej, wpadła do siatki.
Myślałem, że to dostanie takie lobo za, za, za tego, za kaptur. Ale udało się.
Ostatnie sto osiemdziesiąt sekund przed nami.
Nad bramką. Kogler do McName'a, McName do McName'a i McName środkiem pola wrzuca do Koglera.
Nie rezygnują z poszukiwania zwycięskiej bramki. To już ostatnie chwile, a remis. To może być rozstrzygnięcie w samej końcówce.
Kogler i Kogler trafia gola.
Goście prowadzą.
osiemdziesiąta dziewiąta minuta.
Sektory zajmowane przez ich kibiców wprost oszalały. Taka bramka w takim momencie z takim rywalem.
Kogler z golem.
I koniec meczu. Sędzia kończy te derby.
Yy, nasza sytuacja w lidze nie najgorsza. Czwarte miejsce. Szansa na trzecie, na pierwsze nie. Shamrock Rovers bez porażki. dziesięć meczy wygranych, jeden remis. Zajebiście grają. Przepięknie chyba muszą tam grać. Wygrywają wszystko, co popadnie. Dobry zespół po prostu.
I zacznijmy następny mecz.
Chyba nie jest zaskoczeniem.
Zaczynamy mecz z Shelbourne.
To będzie mecz na wodzie. Ja nazywam się Dariusz Szpakowski, a ze mną na stanowisku komentatorskim jest oczywiście Jacek Laskowski.
I miejmy nadzieję, że zakończymy go zwycięstwem. Chociaż zobaczymy.
Niebawem rozpoczniemy transmisję ze starcia ligowego, w którym stawką będą jakże ważne trzy punkty.
Już z atakiem.
Uciekł obrońcom.
Ale spalony niestety.
Za wcześnie ruszył do podania, te przez wiele tygodni.
Na pewno należy pogratulować.
Prostopadle, udanie.
Przepiękna obrona naszego... Przepiękna
Przyjął i odgrywa z powrotem.
obrona naszego obrońcy.
Zagranie na dalszy słupek.
Nie.
Niedokładne dośrodkowanie.
O, Kogler zaczyna z autu, Kogler do Toda. Todd do Folana. Falan do Russella. Russell do McName'a. McName do Koglera. Kogler do Espinozy. Espinoza do Sullivana.
Z wyczuciem na dobieg.
I dolne podanie do McName'a i McName z golem.
To musi być gol. No i pierwsza bramka w meczu.
Przepiękna akcja naszego zespołu. Przepiękne rozegranie.
Przyjrzyjmy się tej bramce jeszcze raz, proszę Państwa.
Jak po sznurku.
Widać w powtórce, że bramkarz nie miał tutaj większych szans.
Piłka leciała jak po sznurku.
Zawodnik rywali znalazł się w tak dogodnej sytuacji, że grzechem byłoby, gdyby nie trafił.
jeden do zera. Przewaga nie jest bezpieczna.
Kogler z przepiękną obroną. McName podaje, Kogler podaje do McName'a. McName w środku pola. Drybluje.
Zobaczmy, co zrobi.
Drybluje kolejnych zawodników. Schodzi na skrzydło.
Wciąż ma piłkę, szuka okazji.
Podaje do Connolly'ego. Connolly do Espinozy. Espinoza z uderzeniem i poprzeczka.
Zdecydował się na strzał. Mało brakowało, ale piłka odbiła się od poprzeczki.
Czyszczą rywale. I my teraz spróbujemy rozegrać spokojnie.
Niestety, obijanie słupka, trafianie w poprzeczkę to jeszcze nie są działania punktowane w futbolu. Szkoda, to była dobra okazja, by podwyższyć prowadzenie.
No, nie mogą się przebić.
Niestety nasz atak
Precyzyjnie zagrana piłka, obrona przelobowana i zaskoczona.
został nieudany. Przeciwnicy atakują, rzutka. Russell przyjmuje. Russell, Russell podaje do Espinozy. Espinoza w środku pola. Do McName'a. Espinoza do McName'a. McName do Russella. Russell do McName'a. McName do Koglera. Kogler do Connolly'ego.
Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie.
Connolly do Espinozy, ale przejmują przeciwnicy. I z kontratakiem teraz. Przepiękne podanie na skrzydło. Shepard rzuca, ale Ferreira prawdopodobnie obroni.
Szansa, może coś z tego będzie. Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywala.
Obronił. Szybka wyrzu- szybki wyrzut bramkarza, ale nieudany. I Shelbourne atakuje.
Ma sporo możliwości. Będzie bramka!
I przepiękna obrona Ferreiry.
Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał.
I gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
Tak, pokazał, że partner...
Karny partner wskazuje na jedenasty metr i jest szansa na wyrównanie, ależ to się...
No, ten faul trochę naciągany, ale no... Bądźmy szczerzy.
To było brutalne wejście, za które zawodnik powinien dostać żółtą kartkę.
No, brutalne wyjście to nie było, po prostu wyskoczył i zahaczył o niego, ale no. I Ferreira obronił karnego.
Uwaga!
Brawo, znakomicie, cudowna interwencja.
Świetna reakcja. No, chyba to potwierdza.
Ferreira w tych dwóch, dwóch meczach przepiękny, przepiękna gra.
Nie miał nic do stracenia, zaryzykował i podjął odpowiednią decyzję.
Pokazuje swój potencjał.
Ależ gorąco, ależ tutaj się przed chwilą zrobiło niebezpiecznie. Gdyby nie ta interwencja, mielibyśmy bramkę.
Bardzo dobre ustawienie i wyczucie intencji strzelającego, no ale od tego właśnie są obrońcy.
Przepiękny wyrzut Ferreiry.
Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców.
Przyjmuje w polu karnym Kogler, Kogler, Kogler.
Utrzymuje się przy piłce, szuka szansy. To musi być gol! Może zdobyć tę bramkę.
O, ale zrąbaliśmy akcję.
I bramkarz oddala zagrożenie.
Nie no, Alfonso Ferreira, szesnaście lat. Z potencjałem na najlepszego bramkarza
Piłka dośrodkowana z rogu.
Ligi Irlandzkiej.
Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie?
Cargobo przyjmuje.
Strata, ale trzeba poprowadzić atak.
I wyrzuca Espinoza w środku pola, stracił piłkę. Przyjmuje Sullivan, Sullivan z podaniem. Podaje do McName'a, McName atakuje. McName do McName'a. Bracia rozgrywają. Rozegranie do Espinozy.
Prostopadle za linię obrony. Znakomicie zagrywa prostopadłą piłkę.
I Espinoza z niecelnym uderzeniem.
Już widział piłkę w siatce. Niesamowita interwencja bramkarza.
Wrz- wrzut z ro- rzut rożnego.
Pokazał, że jest specjalistą w sytuacjach sam na sam. Jednym słowem, klasa światowa.
I niecelne uderzenie.
Ponownie rozpoczną grę od rzutu rożnego.
Jeszcze jeden rzut. Może niech rozegra Espinoza. Espinoza wrzuca do Koglera.
Centruje z rogu w pole karne.
Kogler. I Kogler z pięknym uderzeniem, ale bramkarz broni.
Co za interwencja!
Wspaniała reakcja, odruchowa obrona, naprawdę klasa światowa.
Jeszcze raz niech Espinoza wrzuci. Teraz nie do Koglera.
Piłka wciąż w pole karne.
Do McName'a. Broni. Bramkarz. McName w środku pola. Podaje do Espinozy. Espinoza mija jednego zawodnika.
Ale świetna okazja! I zażegnane niebezpieczeństwo przez rywali.
Ale obrońcy bronią. I kończy się pierwsza połowa.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy.
W pierwszej połowie kolejna, kolejna dobra połowa Alfonso Ferreiry.
Rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut.
W poprzednim meczu ugrał nam zwycięstwo tak naprawdę. Gdyby wpuścił wszystko, moglibyśmy przegrać nawet pięć zero, ale broni. W tym meczu przepięknie broni. Obronił karnego, więc... Czyż, czyżby zdobędzie statuetkę gracza miesiąca?
Toczy się piłka, kto teraz ją przejmie?
Cargobo na skrzydle.
Mogą już teraz skontrować.
Goni się z murem. Mur szybszy.
Troszkę zaspali, teraz muszą szybko wracać. Budują przewagę na połowie rywala.
Próbują przerzucić na drugie skrzydło.
Cały czas po strzeleniu wyrównującej bramki.
Rzutka, ale niestety Cargobo nie...
Cóż, ciekawie się zapowiadało.
Które potem udało się utrzymać do przerwy. Może jeszcze nam tu dołoży kolejny.
To dobry moment na centrę.
Ale ładnie Folan broni.
Wybijają teraz do przodu.
Jeden od trzech. Espinoza w środku pola. Aj, chciał takim podcięciem lekkim do Koglera zagrać.
No i strata.
I Kogler by był już na czystej pozycji.
Świetne podanie, czy to wykorzystają?
No i wykorzystują. No Ferreira bez szans.
Remis. Czekamy na rozwój wypadków. Kapitalnie minął obrońcę.
Kogler podaje do McName'a. McName atakuje skrzydłem.
Ruszył do przodu całkiem udanie.
Ale wycofuje, bo nikogo nie było.
Może dośrodkować.
Rozegranie na drugie skrzydło.
Zobaczmy, co zrobi.
Ale Espinoza znowu.
Ryzykownie, ale udało się.
Connolly w środku pola przyjmuje. Podaje do Espinozy.
Ależ pleców, no ma niepowtarzalną szansę.
Espinoza wychodzi sam na sam. I Espinoza trafia gola.
Jest gol!
Wychodzimy na prowadzenie.
Daje im prowadzenie.
Ten, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
Przeciwnicy z kontratakiem.
Dobrze przesuwa się z piłką.
Czy udało nam się obronić ten kontratak?
Zawodnik powinien dostać żółtą kartkę.
W ogóle co to było za wejście Ferreiry? Zagrał bez głowy tak naprawdę, ale może obroni kolejny rzut karny. Jeden już obronił.
Ale interwencja.
I drugi broni!
Pokazał cały swój kunszt.
Przepiękna obrona Ferreiry. Ferreira. Najlepszy zawodnik.
Dośrodkowanie z rożnego.
Naprawdę.
Cóż, chyba będzie chciał jak najszybciej zapomnieć o tym epizodzie.
Póki co ogrywa nam mecz kolejny.
Pełna...
Kugler do McName'a.
Co teraz zrobi?
McName do McName'a. Wrzutka.
Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć.
McName podaje do Kuglera.
Może tam być rywala.
Kugler i Kugler z golem.
Mamy bramkę, co za emocje!
Rozbijamy przeciwników. Już są załamani.
Piekli się na swoim zawodniku.
Przeciwnicy już poddali się psychicznie.
I nic dziwnego, naprawdę kiepsko Jednak zbyt niepewne i rywale Ta bramka obciąża obronę.
Czy mają szansę jeszcze na wyrównanie? Wszystko jest oczywiście możliwe, ale chyba nie oczekujmy niemożliwego. Ferreira w tym meczu pokazuje przepiękną klasę na bramce.
Ostatnie sześćdziesiąt sekund. Tyle dzieli nas od gwizdka kończącego drugą połowę spotkania.
Espinoza przyjmuje. Kugler do Sullivana. Sullivan jeszcze jest z jednym atakiem.
Drybluje w stronę bramki.
Prawdopodobnie ostatnia akcja.
Dobrze, biega na wolne pole.
Sullivan cofa. Podaje do Espinozy.
Szuka sposobu, by minąć przeciwników.
Espinoza. A i traci piłkę.
I koniec meczu.
I oto mamy koniec meczu.
Ja bym za szybka symulacja z Waterford, Waterfordem F C. Sprzedajmy Darrena Maksina. Chociaż może grać na środku obrony, ale no cóż. Pieniądze się przydadzą nam. David Titow. Kończy mu się kontrakt? Nie. Szybka symulacja. Przegrywamy trzy jeden. Ale cóż, wygraliśmy dwa mecze. Czy ta porażka boli? Na pewno trochę boli, bo spadamy. No ale puchary nie, nie są naszym celem w tym momencie. To też bym szybko zasymulował mecz. Yy, bez zmian. Są jeszcze tam w miarę na siłach. Kolejna porażka, niestety. Ale to jest wliczone w to. Cztery mecze zagraliśmy już. Raport... O, przyszedł raport juniorów. Może trafiliśmy na jakiegoś dobrego juniora. Yy, Tom Ma Marrow. Tom Marrow. Hmm. Tom Marrow może być bardzo dobry nawet. Skrzydło. Następne mecze. Następne cztery mecze. Zobaczymy już w następnym odcinku. A teraz cześć. Na razie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pou!